Dzień Dziecka z wędką. Dużo uczestników na zalewie miejskim w Łowiczu. Proszę powiedzieć ilu?
105 było zapisanych, 89 się zgłosiło na dzień dzisiejszy.
To dużo?
Dużo. Pobity rekord z ubiegłego roku o jedną osobę.
Mhm.
Co rok więcej, tak? Bo to zaczynaliśmy kiedyś od 40 osób, w tej chwili drugie tyle praktycznie startuje.
Ale też sporo nagród udało wam się pozyskać.
Tak, dzięki kolegom z koła, sponsorzy, darczyńcy dopisali w tym roku, dużo ich zaangażowanie w tym było. Można zobaczyć w koło, co mamy, bo każde dziecko wyjdzie z wędką. Znaczy może pierwsza trójka, wędka, kołowrotek, puchar, medal.
Mhm.
Pozostałe dzieciaki medale, każdy dostaje też wędkę, plus upominki z Bakomy, jakieś jogurty, wiaderka zanętą od nas z koła.
Aha.
Także nagród jest sporo.
Mhm. Jaka jest idea w ogóle Dnia Dziecka z wędką? Co chcecie przez to uzyskać?
Staramy się tych dzieciaków, tak powiem, żeby bakcyla złapały z tą wędką, tak? Ociągnąć od komputera, od telefonu. Pogoda nam dopisuje. I sama, bo przyjeżdżają dziadkowie z wnuczkami, rodzice z dziećmi.
Czyli takie rodzinne spędzenie czasu, żeby posiedzieć, porozmawiać też przy tej wędce?
Rodzinne, tak. Też, bo mówię, jak się ukazało ogłoszenie o zawodach, w tydzień czasu praktycznie lista się zapełniła, tak? Bo zbiornik nie jest zbyt duży, pojemność łowiska, także to też była liczba miejsc ograniczona.
Mhm. Mhm.
Telefon się grzał, powiem, tak powiem, od SMS-ów, od zapisywania.
A tak już patrząc na te lata wcześniejsze, udało wam się właśnie zarazić trochę tę młodzież, te dzieci wędkarstwem, że oni się zaczęli pojawiać na przykład, nie wiem, potem na zawodach albo wyrabiali sobie karty, bo im się to spodobało?
Myślę, że tak.
Jak to jest?
To znaczy tutaj też koleżanka z koła, taka Dorota Kosińska, kolega Łukasz Seroczyński ze Skierniewic, oni pracują w okręgowej szkółce wędkarskiej.
Mhm.
W okresie zimowym przeprowadzali kurs na kartę wędkarską, tak? Robili szkolenie dla dzieciaków. Tak, 40 osób prawie było na takim szkoleniu. To pomogło.
I gdzieś tam początek dla niektórych pewnie był właśnie na Dniu Dziecka.
Tak, tak, było przekazanie, bo ja patrząc po tych dzieciakach, co tutaj przyjeżdżają, że pierwsze ich wędkowanie, czyli tam jakaś wędka z kołowrotkiem, takie męczące wędkowanie, a tutaj dla nich bacik 5-6 metrowy, mały spławiczek i te drobne rybki, płoteczki, krąpiki odławiać sobie tak karasie.
Mhm.
I to jest frajda dla nich, tak? Złapać rybkę jakąś, to
Który to jest Dzień Dziecka z wędką?
nie wiem, ja jestem kadencję 8 rok w kole w Łowiczu, już było wcześniej, czyli poprzednie zarządy już to jakby proponowały, robiły, tak, tak, tak.
Mhm. Propagowałem? Mhm.
Także ja mówię, kiedyś startowałem sam z córką, przyjeżdżałem tutaj z córką, nieraz żeśmy zawody wygrywali, że tak powiem.
Aha. Aha.
W tej chwili córka już jest pełnoletnia, nie startuje, bo już nie może, ale biorę się za organizację takich zawodów, tak?
Mhm.
Wraz z kolegami z koła.
Ma to sens.
Ma sens, tak. Widać bo po frekwencji ludzi, tak,
Dzięki. Mhm. Duży.
bo to nie tylko jest Łowicz, a i okolice, także tam...
Rozumiem. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję.